Słuchajcie, Garten of Banban dwa skrywa wiele fabuły i ciekawostek. Otóż, czy wiedzieliście, że po mapie rozrzucone jest sześć notatek opisujących powstanie naszych eksperymentów? Dzięki nim możemy dowiedzieć się, jak powstały nasze postacie. Przypadek numer sześć odpowiada nam na pytanie, jak powstał Banban, nazywany diabłem. Przypadek numer dziesięć opisuje nam, jak powstał Opila, nazywany ptakiem. A przypadek numer jeden opisuje nam, jak powstała tajemnicza substancja nazywana Givenium. Te sześć notatek łączy się ze sobą w pary i każda para opisuje po kolei powstanie ptaka Opila, diabła Banbana i tajnej substancji. Dowiadujemy się tu, że Banban powstał z połączenia ludzkich genów z tajną substancją, w efekcie posiada on ludzkie zdolności i predyspozycje, natomiast ptak Opila powstał w kilku wariantach. W pierwszym z połączenia flaminga z tajną substancją, a w drugim z połączenia strusia z Givanium, czyli tą tajną substancją. Co więcej, w grze odnaleźć możemy również tajne taśmy V H S. Na tych nagraniach możemy zobaczyć niepokojące wydarzenia. Jednym z nich jest Banban, który leży na podłodze i wygląda, jakby płakał lub cierpiał. Cóż, okazuje się być to prawdą, że cierpi. Otóż wyjaśnienie tego nagrania znajdziemy w sekretnych notatkach. Tam też stwierdzono, że w momencie, kiedy to próbowali z Banbana stworzyć jeszcze bardziej ludzką istotę, wstrzyknęli w jego ciało ludzką krew, aby jak w przypadku człowieka, to ona płynęła w jego żyłach. Niestety, ale ta próba okazała się niepowodzeniem i totalnym fiaskiem. Organizm Banbana odrzucił krew, w efekcie proces ten sprawił mu olbrzymi ból, który widzimy na kasecie. Wnioski z tego eksperymentu były następujące. Banban przypomina człowieka, ale do stania się człowiekiem brakuje mu jeszcze wiele. Krew została odrzucona, więc nadal w jego ciele płynie czyste Givenium, a do tego przez fakt wstrzyknięcia tej krwi postacie zaczynają odczuwać ból. A by the way, całą tą grę przeszedłem na drugim kanale, link w prawym rogu ekranu, zapraszam. A wracając do tego strasznego ptaka nazywanego Opilem, wiemy już, jak powstał, jednak to, co widzimy w grze, niezbyt przypomina normalnego ptaka, niezbyt przypomina opis, że został niby z flaminga albo strusia zrobiony, ponieważ no ten w grze ptak jest bardziej agresywny. Wyjaśnienie tego powodu również znajdziemy w notatkach. Otóż tam powiedziano, Że na tym ptaku zostały przeprowadzone dodatkowe modyfikacje i ulepszenia, aby to zwiększyć matczyny instynkt, sprawiając, że będzie zachowywał się bardzo opiekuńczo w stosunku do dzieci, a szczególnie w stosunku do ludzkich dzieci, ponieważ to był ogólny target, miała ta postać opiekować się dziećmi i była szkolona na małych ptaszkach, ale finalnie miała się opiekować ludzkimi dziećmi. Niestety, no jak sami pewnie domyślacie się, modyfikacja ta została źle wprowadzona i w efekcie przejawia Opila duży poziom agresji. Jeśli ktoś tylko podejdzie w jej obecności do dziecka, dlatego też jej oczy stają się czerwone. Jest to ala taka, można powiedzieć, krew, która pokazuje jej wściekłość. Opila generalnie myśli, że skrzywdzimy dziecko, dlatego też reaguje agresywnie na naszą obecność w grze, a pamiętajmy, że akcja gry toczy się w przedszkolu, więc samo już wejście do budynku, gdzie mogą znajdować się dzieci, sprawiło, że Opila uruchomiła swój tryb bojowy, który pierwotnie miał działać tylko w momencie zagrożenia dziecka i to nie miał być jakiś krwiożerczy tryb, a po prostu miała, jakby było jakieś zagrożenie, to bronić dziecko i chronić przed wszystkim co złe, a nie tak jak teraz w momencie, kiedy tylko ktoś się zbliży, od razu atakować. Do tego swoją drogą w przedszkolu tym są tajne pomieszczenia, w których to prowadzono badania i eksperymenty, dlatego też to miejsce jest takie duże i jakby ktoś się zastanawiał, nie jest to żadne laboratorium, nie jest to żadna fabryka, jest to przedszkole. Dużo tego sekretnego miejsca tam mamy, dlatego też tyle się dzieje. Notatki generalnie też zdradziły nam sekret dotyczący trzeciego rozdziału gry, a mianowicie po przeskanowaniu kodu Q R znajdującego się na notatce z Opilą dostaniemy wiadomość o treści. Nie ufaj Meduzie. I nie chodzi tutaj o tego youtubera, co ostatnio bawił się w streamerkę, a o postać. A o jaką postać chodzi, jeśli wiecie, napiszcie na dole w komentarzu, a jak nie, to już wam tłumaczę. Stinger Flynn to generalnie Meduza i wiemy to z lekcji naszej super nauczycielki Banbaleny. Może była trochę dziwna, ale to nas nauczyła. Stinger Flynn jest meduzą, a my mamy nie ufać Meduzie. Także ta tajemnica mówi nam, że w kolejnym rozdziale, trzecim rozdziale gry, poznamy Stinger Flynna, który najpewniej będzie chciał nas oszukać, także musimy być gotowi na starcie z nim i nie możemy mu przypadkiem zaufać, bo pewnie będzie chciał nas wprowadzić w jakąś pułapkę. A przechodząc teraz do sprawy Givenium, czyli tej tajnej substancji wykorzystywanej do tworzenia tych postaci, z notatek dowiadujemy się, że jej zażycie Zwiększało rozmiar żył i ciała oraz pełniło funkcję takiej ala sztucznej krwi, dlatego też te żyły zwiększało i generalnie no, ta substancja napędzała ciało do życia i stanowiła taką podstawę stworzenia nowej istoty i dzięki tej substancji ci naukowcy byli w ogóle w stanie stworzyć te postacie, które widzimy w grze. Z kolei z tajnych wiadomości skrywanych za kodem Q R przy tej substancji odkrywamy, że celem naukowców w tej placówce było stworzenie perfekcyjnego przedszkola, ponieważ generalnie według ich na świecie nie ma miejsca, gdzie dzieci mogłyby się czuć wspaniale. Nie było też miejsca, gdzie troska, rozrywka, edukacja i wszystko inne byłoby na najwyższym poziomie. Dlatego też postanowili stworzyć eksperymenty. To oni mieli pełnić funkcję opiekunów i to oni mieli stworzyć najlepsze przedszkole w historii świata. I generalnie większość przedszkoli by miało taką obsługę takich sztucznych ludzi, yy, dzięki ich pomysłowi, no ale nie wypaliło. Dlatego też każda postać generalnie w grze została zaprojektowana pod inne obowiązki. Przykładowo, Banbalena miała być najlepszą nauczycielką na świecie dla dzieci w przedszkolach, a Opila miała być tak dobra i troskliwa, że idealnie potrafiłaby zastąpić opiekę prawdziwej matki. Także obowiązki miały konkretne. Jednak z dalszych notatek wynika, że Givenium, ta substancja, zaczęła dawać niepożądane efekty i tu zaczyna się robić dziwnie. Istoty stworzone za jego pomocą zaczęły zachowywać się nietypowo i w wielu przypadkach zaczęto zgłaszać odczuwanie przeraźliwego bólu, który związany był z faktem, że wstrzyknęli im tą ludzką krew i też no, wiele postaci zaczęło odczuwać złość. Stąd też naukowcy zaczęli ostrzegać, aby do rozwiązania sprawy nie było puszczać tych eksperymentów do dzieci i w tej też notatce zawarto kolejny kod Q R z wiadomością o treści. Oni nie są żywi, dlatego też nie mogą stać się żywymi.